Hejo, z tej strony lavsik i witam was w kolejnym odcinku z gry Pokémon FireRed, LeafGreen, SoulLink z Norterem.
Ohio. Brawo, udało ci się.
No o co ci chodzi?
Nie, bo pamiętam, że często się nie udawało.
Ale co się miało nie udać? Ja zawsze jestem udany. Wszystko się...
Bez zająknięcia.
<laughs> Nieprawda, wydaje ci się.
Dobra, no to kontynuujemy walkę w płotach.
W płotach. A, bo ty tam już jesteś. Oh my god.
Tak. Trio. <gasps> O cholera.
Tak, on może mieć dark...
Zapomniałem się podleczyć.
On może mieć dark attack, tak jakby co.
Mm.
Tak jakby co. <laughs> Nie, żebym cię straszył czy coś.
Nie, nic się nie dzieje. Snorlax. Don't change. Gruba zaczęła bić.
<laughs> Aha.
Loudred. No jest tylko normalnie? Loudred.
Ta.
A tutaj ewoluowany też jest Fire?
Co? Ewoluowany fire. Co?
Whismur. No, no ostateczna forma.
Nie, on, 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 on nigdy nie ma fire.
Nie ma?
On cały czas jest normalnym.
O.
Po prostu normale mogą się dużo typów ataków uczyć. W tym fire. <laughs>
Czaję, czaję.
To, dla, to dlatego on może mieć Fire Blasta w, Blasta w Pokémon Go.
Rozumiem. No tak.
Bo pewnie o to ci chodziło.
Mhm.
Dobra.
Lavsik jest specialist.
Sam jesteś specjalny.
Magister, inżynier, trader Pokémon.
Tak, na pewno. Dobra. Siren, wbijaj ten czterdziesty.
Jezu, daleko od tego Pokestopa.
Jej, kolejny, kolejny mój pok ma czterdziesty level.
Centera. <laughs> Tak.
To, to jest dosyć wysoki poziom w moim wykonaniu. Po czterdziesty to mój największy level poków.
Co nie podekspiliśmy tych ostatniego poka tego?
Na przykład mój ten ostatni złapany ma trzydziesty ósmy, a Usagos ma trzydziesty piąty.
Lol, jak?
A Expshare i ten take. Usagos item give. Trzymaj tego Expshara, przyda ci się. A on miał amulet coina, czemu ja nim nie walczyłem?
Coli?
Dał Pukowi item, żeby więcej pieniędzy mu zarabiał. Nie, po co?
Ej, tak w ogóle to od jakiej wersji były ten, że Pokemony mówiły swoje imię?
W, ale w grach żadnej.
Naprawdę? To tylko w modach na Minecrafcie są?
Tak. <laughs>
Tak, no w anime muszą mówić.
No w anime gadają, a w grze nie ma. W grze żadnej nie było tak, że daruję apel, bo to mają te swoje S F X-y tylko, wiesz, takie...
Mhm, wiem, wiem, wiem.
Tak, tak.
Efekty. Kot robi. Co to? Corsola.
To taki ten Pokémon Rafa Korolowa.
Hmm?
Możesz się domyślić, jakie ma typy.
Pokémon umierańsko.
Rańsko. Miałeś w ogóle?
Zejdziesz mi z drogi?
Widzisz mi z drogi?
No.
Już shall not pass.
Czemu on jest taki?
Zgadnij, gdzie jestem teraz. Doszłem właśnie...
Jesteś na początku.
Doszłem właśnie do płotków. Szybki jestem, co nie?
<laughs> Super.
A jak się nie mylę, to tutaj był item ukryty w tym miejscu. Jak, jak, jak będzie, to ci powiem, gdzie.
Pewnie tak jest. Kiedy Jared?
W ogóle ile my dróg minęliśmy na tej drodze, że tak to nazwę?
Dwie chyba.
Tutaj nie zrobiła się trzecia jeszcze, co nie? To chyba dopiero trzecia będzie jak w górę.
Wydaje. Nie, jest te, ten.
A jest trzynastka.
Za... Na płotach jest trzynastka. Jezu,
Czyli będzie trzeba też tu zrobić kreskę na mapie, dobra.
Kreski. Bliźniaczki, kramp. Training tips. Use select to switch items in the items window. Okej.
No to tak jak ruchy zmieniałeś, co nie? To i tam też możesz...
Okay. Ej, myślałem, że to jest walka bliźniaczek. To jest jakiś...
Walka bliźniaczek. Oszukały cię.
One są osobno.
Bo może zagadałeś ze złej strony i miała jak tamtą cię uderzyć. <laughs> I teraz podejdziesz tam i one ci dwie zaatakują jeszcze raz. <laughs> Będzie poczuj naszą potęgę.
Tak, i tak dostaną na strzała.
Nie rób tak, tak się nie robi.
Jak to nie? Nie będę oszukiwał dziewczyn, że są słabsze, przynajmniej te.
<laughs> Że coś też jesteś dziewczyną w tej grze.
Top learning trick? No tak, ale ja mówię, że tamte dziewczyny są słabsze ode mnie.
No dobra, dobra. Okej, okej, niech ci będzie.
Ja nie, nie, nie miałem na całe nikogo obrazić, X D.
<laughs> Jasne.
Wcale.
Wcale. Nazliw.
Top learning trick. No.
Tak, to jest gówniane.
Show me, ale ja chcę zobaczyć, co to.
No robisz trik.
<laughs>
<laughs>
Aha, <laughs> super.
<laughs> Fajne item, co nie?
Wymiana itemów.
Ale to w sumie może być przydatne w niektórych momentach, ale byś musiał wiedzieć, jaki przeciwnik ma item.
No a skąd ja mam to wiedzieć?
Jest, jest taka abilitka, która po pokazuje, ale on tego nie ma chyba.
Super. Jinjo. Promień psychiki.
No, nie, to jest najgorsza rzecz, jaka istnieje.
Psychika.
Spolszczanie nazw, nazw ruchów. <laughs> Nie ma tu itemu.
Teraz będę tłumaczył każdą. No nie ma.
O nie. Myślałem, że będzie ukryty.
Oszukałeś mnie.
Nie oszukałem, bo nie powiedziałem gdzie. To jest trainer tips.
Aha. Psychika. Promień psychiki.
Ale... The fuck? Look, look, look to the left of that post. No i co? Tu nic nie ma.
O Boże. To jest... To jest pewnie jakiś fire.
Oszukali mnie. Tak, dokładnie tak. Tak dokładnie być. Chyba, że...
To jest gaz.
Chyba, że po lewej to po prawej będzie dla nich. Ho.
Co ty zaczytujesz coś, coś tam?
No bo tam masz tabliczkę na dole. Pisało patrz na lewo.
Lol. Na samym dole?
No. Salamence, ja cię kręcę.
Zobacz. Azumaryl, jak ja cię nienawidzę.
<laughs> Ja cię nienawidzę. <laughs> Spoko, w tej wersji jeszcze nie ma typu Fairy. O, właśnie ta tabliczka, widzisz ją?
Widzę, widzę. Patrz na lewo, tak?
No, możesz sobie ją przeczytać, jak mi nie wierzysz. No paraliż, ty gnoju.
No ale tu nic nie ma.
No właśnie, o to chodzi. Tabliczka jest oszukana.
Ja... Oszukali mnie. Gorzej. Ale pranksterzy.
<laughs> Dobra, weź Siren na pierwszy idź. Chyba że lewo to prawo. Tak, lewo to prawo. <laughs>
Lol.
Nie umieją w kierunki. Najgorzej. W sumie muszę się wycofać stąd.
Poliwrath.
Still Leo.
O nie, z tobą nie walczyłem. Fuck. Ja mam ranne poki. Jestem zbyt ranny.
Lady Lola tam było napisane?
Nie wiem, nie czytałem. A co?
X D. Lady Lola. Sunstone.
Wow.
Ej, ale tutaj nie było tego, tych innych, innej trawy.
Jak innych traw... No tak. Dlatego miałeś, dlatego miałeś tabliczkę.
Ale... Ale easter egg.
Tak.
Dobra. Czas na most.
O, czas na most. To ja muszę się uruchomić. Kurde!
Tu.
Dobra, dawaj, ty paralityku.
<laughs> O ty!
Co?
Sam jesteś paralityk.
Nie, bo sparaliżowany jest jeszcze skonfuzowany i sam się bije. No, Leaf Green.
Ej, takie pytanko.
No, spudłowałem.
Daleko jeszcze do Poké Center? Z tego miejsca?
Tak, trochę.
O Boże. To wracam.
No ja też muszę wrócić.
Boże. Że wszystko moja wina.
Czemu twoja wina?
Że niby mam więcej deadów, ciągle to mówisz.
Ja tylko włączyłem O B S, to spojrzałem na to i... I tak tylko wspomniałem.
Tak. Ja mówię że potem. Tak tylko wspomniałem.
Tak tylko...
Wszystko przez ciebie. Moje Pokemony umarły.
Spoko, twoje trzy przeze mnie też umarły.
Tak, moje najlepsze. Mój mityczny Pokemon, który potem zabił mnie.
Nie pra... Hmm.
Tak.
Karma.
Jaka karma. Karma? Zabiłeś mi Pokemona, a potem ja umarłem, ale karma.
Z- zemścił się, że umarł.
Aha.
A? Tak? A?
A kiedy karma dotknie ciebie?
Ha, ja już jadłem.
Aha.
Oh my god, muszę z wodnymi pokami walczyć ziemno-stalowym. Najgorzej.
Może sobie zmienię Pokemon? Ja pierdzielę, czy ja naprawdę...
Poszłeś do miasta i się nie uleczyłeś?
Tak było. <laughs>
<laughs>
Jak to się stało?
What?
Ja muszę to obejrzeć. <laughs> Nie wierzę w to.
Okej.
<laughs> X D.
Interesujące.
Wcale tak nie było w scenariuszu, żebyśmy wyrównali tempo.
Tak, ale już jestem w mieście.
<laughs> Pyczunia.
Co się stało?
Co się stało się?
Może to sprawdzić, może jakiś bug. Nie.
O, patrz, jednak nie. <laughs> Przebieg do miasta, tylko się przejść. Hmm.
Nabijałem kilometry do jajek.
Szkoda, że jeszcze nie masz jajka.
No jeszcze nie jestem mężczyzną.
Ty, a to jest ukryty item. O, nice.
I nie mam jajek. Tak było.
Jak będzie przejście w górę, to masz na trawie.
Przejście w górę? To tam.
No właśnie już minąłeś. I teraz w dół cały czas.
Hmm? Co? Tu.
No, gdzieś tu.
Safari Ball. Jezu, dzięki.
W tej wersji chyba nic nie dają dodatkowo. Chyba tylko w Pixelmonach coś to dawało.
Safari Ball?
No. Coś nie jestem pewien. W sumie chyba możesz przeczytać w bolach. Chyba piszę tam. Jakby cię,
Jestem zbyt zainteresowany tą informacją.
jakby cię to interesowało. No, schodź tu.
Sebastian umarł.
Sebastian. Seba.
Sebastian.
O, z tą nie walczyłem?
Banette. Nie.
Panette.
Banette musi być coś Dark?
Nie. Czysto duchowych.
Ale musi być coś na niego Dark?
Aha, w ten sposób. No tak.
Hmm. Psychiczne nie zadziała.
W, w obie strony.
Aha, tutaj zadziała.
No, tylko że on też cię duchem walnie mocno. O.
Sam się walnął.
No, klątwą. To dostajesz co turę, więc warto zmienić poka.
Dosko. Tak mówisz?
Aha, <laughs> bo już ci klątwa zabije. To jest nieprzyjemne.
Ja. Ja tutaj nie mam. <laughs> Nieprzyjemne.
A poki, które nie są duchami i użyją klątwy, to po prostu zmniejszają sobie speeda, a zwiększają atak.
Hmm. Ja już nie mam klątwy teraz?
Nie.
To nie jest jak trucizna?
Nie, to, to jest jak zmniejszenie statów. Regice, o cholera.
O nie. O, to jest Nemezis twoje.
<laughs> Flashbacki. Ale na dwudziestym dziewiątym levelu nie używa eksplozji, jest spoko.
Tylko na trzecim.
<laughs> Najgorzej.
Ach, szkoda tego Nidorana. Ale trafił się drugi.
Fisherman Andrzej.
To, to nie jest Andrew.
O nie, to jest item.
A no tak, bo ty kota nie masz. Nie możesz nikogo nauczyć?
Już nie, nie pamiętam, chyba nie.
A Kaczkens nie mógł? Nie miał pazurów? O lol.
No, Fredka może tylko.
O lol.
To się dobrze składa.
Nie żeby coś, ale zębów nie oddałeś, teraz tak spojrzałem u ciebie.
Oh my god. A co były za zęby?
H M. Z siły.
Siły?
No, strength. Taki kat do przepychania kamieni.
No, tam był taki faktycznie. To. No to. Dziada.
Walka menta metanków, kurde, patera na to paha, kurna.
Tak, zmieniłem sobie skilla, żeby przejść przez to i sobie poszedłem dalej. Zawsze.
No i z... To tak jak z Pokecenterem. O, czyżbym o czymś zapomniał?
Hmm.
Mm, zmieńmy Sirena. Dawaj, skater, idź ty.
mister Mime. Ale on niewinny.
Slowking. Jak niewinny. Co?
mister Mime. Tak wygląda.
O.
P P up!
<laughs> Super.
Yes!
Finally.
Jest Z and Joy, pójdę gdzie indziej.
No tak, bo tam nic nie ma.
Blokują przejście.
Wycofujesz się do Pokecentera?
Idę zęby oddać.
A to przecież i tak tam będziemy wracać później.
I, i wyleczyć.
Okej. Tak tam chcesz.
Mhm. Gdzie był ten dziad, pamiętasz?
W domku po prawej od Pokecentera. Tam obok tego, co ci dał wędkę.
Tu nie byliśmy. Okso, okso.
To nowa, to nowa trawa. Znaczy nowa trawa, nowa droga.
Mhm.
Prawej.
Hmm.
Chyba po lewej.
Po prawej. <gasps> O Boże, nie patrzyłem. To życie... To było bliskie.
Jej.
Um, bug.
Co zrobiłeś?
Jeszcze nic. Spokojnie.
Jezus.
Raczej, raczej mam czym się podleczyć.
Strasznie ludzi. Strength. Dobra, mogą. Nie. O, Zlonik będzie strength'a miał, to będzie dobre.
Mam się czym podleczyć, czy nie mam czym się podleczyć? Super potion tylko.
Defense kurwa nie używam. Reload jest, light jest ok. A może zamiast defensa.
No nie mam nic lepszego do podleczenia?
Masz
Nie gadaj. No fresh water.
dup.
Dobra. Pyk.
Wow, ale fajne.
Powinno styknąć. A bo on counterem mnie dupnął. Dobra, wszystko jasne. Gdzie jest jeszcze jeden super potion?
Okej, wracamy do gry.
No co za cweluch.
O, ty niemiły jesteś.
No bo używał countera, zmieniłem specjalnie, żeby używać specjalnych ataków, których counter nie odbije. Zaczął używać Mirror Coata i odbijał mi to wszystko na ryj. <laughs> Jak tak można?
Catch a big Magikarp. <laughs> Quest.
Aha.
Sorry, nie mogę. Moja religia przestrzegania zasad nie pozwala.
<laughs> <laughs>
Było napisane?
No to już byliśmy.
Sport Fishing Area. Tak? Tutaj chyba Snorlaxa podzieliliśmy.
No. Ta, czyli już się wróciłeś.
Na górze byliśmy, tak?
No.
No to po co my to robiliśmy w zasadzie?
Po to expić.
A.
Jakbyś nie miał roweru, to właśnie tak się idzie. Ty już tam skończy... Jest my god.
<sighs> Co ja mam teraz zrobić?
Możesz sobie potekścić boki, jak chcesz.
<laughs> Jak to się robi?
<laughs>
Trochę tupczana nie będę używał. Dobra. Kaczkę z najmniejszy level.
Super, twój najniższy level ma większy niż mój najwyższy.
Ej, oni mają trzynasty level, nie, to nie tutaj.
Jar, jar.
O, może tu.
Możesz zrobić coś śmiesznego, na przykład skoczyć z wysokości, zobaczymy, jak się odbijesz.
Ha, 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 ha. Zrobię, zrobię coś śmiesznego, umrę.
<laughs>
To no wolno. Nie da się take downa.
Um, dawaj ty.
Poleję go wodą.
<laughs> Wodnego poka? Znaczy trawiastego?
Tak, normalnie. Jest, jeszcze umrę. Trawiastego mówisz.
Trawiasto latający.
Nie wygląda jak trawiasty.
Jak to nie? To są te, te, te dmuchawce.
Poison.
Te mle, mleczy... <laughs> Mleczyky.
Nie.
To, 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 to twoje Nemezis.
Nie.
Teraz myk, nie ma antydota. Drzyt.
O cholera. O cholera.
Masz full heala.
No wiem, wiem. Się zajmuj tam u siebie. Lepiej.
Zajmuję.
Poison, jej, Peszo Berry razy dwa.
No ta, ty jeszcze głutków nazbierałeś.
Wszyscy sparaliżowani.
Wszyscy sparaliżowani. To niezły team. A on mi paraliż, no co god.
No. <laughs> To nie jest.
To niezły team.
A moja Fredka ma coś założona? Ma, co to jest? Gdzie się patrzyło, co ma założono? No, ekspert, dobra jest.
Switchu, dawaj Staniak, idziesz na pierwszy.
Okej.
O nie, najgorzej. Normalnie tu w tych pokach Moonstone leżał. Bez randomizera w tym miejscu. Co się tam cięło, te drzewo po to.
Teraz.
Najgorzej. No, na pewno nie Moonstone, ale chciałbym. Daj Moonstone. Fluffy Tail. Dzięki. Mam ogon Fluffy'ego. Jejz. <sighs> Mak. Nie to. Jak tak patrzę na te poki nasze i dużo to nie będzie ewolucji. Aż, trz, aż, aż trzy poki mogą mieć na to szansę tylko.
Nie. Coplens może. Z Coplensa trzeba zobaczyć. Komu damy?
Kaczkę co damy.
Dobra, pyk, pyk, pyk.
Eksprzera. No i gituwa.
O, dobra. Jestem w miejscu Snorlaxa. Więc co, już sobie możemy to zakończyć, co ty na to?
Możemy, może.
To się trochę...
Zakończmy to wszystko.
Trochę się podexpi te poki i spotkamy się już pod salą. Następną.
No i tak by było.
Tak, tak, dobra. No, no to co? No to na razie i cześć, bao.
No bao.